Że Bóg przyłożył do tego rękę. Dał mi najlepsze zbiory, a teraz odebrał.
Według sondażu wyborczego Ośrodka Badań Opinii Publicznej akcja wyborcza Solidarność zdobyła trzydzieści trzy procent głosów, Sojusz Lewicy Demokratycznej dwadzieścia sześć i pół procent, Unia Wolności piętnaście i pół procent, Polskie Stronnictwo Ludowe siedem procent, Ruch Odbudowy Polski sześć procent. Pozostałe pięć partii, które wystawiły ogólnopolskie listy wyborcze, nie przekroczyły progu uprawniającego do wejścia do parlamentu. Za chwilę podamy kolejne prognozy wyników i wypowiedzi liderów kolejnych.
Dziś, dwudziestego pierwszego września, w Multilotku zostały wylosowane następujące liczby: czternaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt. Przypominamy, że losowania wszystkich gier liczbowych odbywają się na antenie Polsatu o dwudziestej pięćdziesiąt. Życzymy wysokich wygranych.
Ubezpieczenie? To dla